Plecami, ramiona w linii barku do boku i kolana wędrują w prawą stronę. Rozluźniamy maksymalnie nasze kończyny dolne. Nadal praca nad odcinkiem lędźwiowym. Prawą stopę zakładamy na lewa, lewy staw kolanowy i działając ciężarem własnym i delikatną siłą naszych mięśni przesuwamy lewe kolano do środka karimaty, ramiona, a właściwie barki, łopatki nie odrywając się od podłoża. Cały czas delikatny nacisk. Ustawiamy się jak gdyby w płaszczyźnie czołowej w stosunku do sufitu. Cały czas y, działamy tutaj zarówno na odcinek lędźwiowy, zwiększając jego ruchomość, ale rozciągamy także tutaj mięśnie skośne, przywodziciele, czyli jest to dość y, zaawansowane ćwiczenie, jeżeli chodzi o nasze mięśnie. Jeżeli mocno przyciągniemy lewy bark, rozciągniemy także w niewielkim stopniu, ale rozciągniemy mięśnie klatki piersiowej. Wolno zaczynamy unosić nasze kończyny dolne, kontynuujemy ruch i przesuwamy prawą stopę tak, żeby oparła się na podłodze. Lewą nogę przyklejamy do podłoża, lewa ręka wędruje na prawe kolano i prawe kolano delikatnie przesuwamy w kierunku podłoża. Głową wykonujemy ruch przeczenia, rozluźniając mięśnie szyi. Jak widać, kontynuujemy rozciąganie mięśni skośnych, dwugłowego uda, czworogłowego uda, przywodzicieli również. I mięśnie klatki piersiowej, jeżeli jesteśmy w stanie prawą, prawą kończynę dolną przykleić do podłoża. Możemy spojrzeć w kierunku prawej dłoni. Kontynuujemy ruch, lewa ręka wraca, bardzo wolno unosimy kończyny górne i znowu ustawiamy na szerokość karimaty, rozluźniamy, przesuwamy kończyny w lewą stronę. Lewa stopa wędruje na prawe kolano, dociskamy prawą nogę do klatki, do podłoża, do klatki piersiowej. Już myślę o następnym, bardzo przepraszam. Działając ciężarem własnym oraz siłą naszych mięśni. Oddychamy nosem, staramy się rozluźnić plecy, mięśnie klatki piersiowej.
Wolno unosimy ku górze. Kontynuujemy ruch. Lewa stopa opada z prawej strony karimaty. Prawa noga przykleja się do podłoża. Prawa ręka na lewe kolano. Delikatnie przesuwamy lewe kolano w kierunku prawej pachy. Lewa kończyna górna przyklejona do podłoża. Rozciągniemy wtedy jeszcze mięśnie klatki piersiowej, cały lewy bok. I znowu rozciągamy mięśnie dwugłowe, czworogłowe, przywodziciele. Rozluźniamy i powoli wracamy. Przyciągamy i splatamy sobie dłonie na lewym podudziu i zamachem przechodzimy.